Witamy wszystkich! Każdy z Was na pewno wie, co to są cieczy lub płyny. Są to substancje, które w zależności od swojego noszenia zmieniają, zmieniają swój kształt lub przemieszczają się. Najpopularniejszą cieczą jest woda.
Okazuje się jednak, że nie każda ciecz zachowuje się tak samo. Pokażemy Wam eksperyment z cieczą. Do jej przygotowania potrzebne będą woda i skrobia ziemniaczana, tak zwana mąka ziemniaczana. Nazywa się ona cieczą nienewtonowską. Dlaczego? Zaraz Wam wyjaśnię. Słynny fizyk Newton założył, że wszystkie ciecze zachowują się tak samo i mają te same właściwości. A my pokażemy, że w pewnych warunkach raz zachowuje się jak ciecz, a raz jak sprężyste ciało stałe.
Przygotowaną mąkę wsypujemy do naczynia. Potem dolewamy wody. Mieszamy aż do, uzyska, aż do uzyskania mieszaniny o konsystencji gęstej śmietany. Na początku y, mąka będzie y, nasiąkać wodą, lecz później można zauważyć, już później uzyskamy ciecz nienewtonowską. Łatwo to rozpoznać po fakcie, y, iż y, szybciej mieszamy, tym jest to trudniejsze. A oto gotowa mieszanina.
Wodę musimy dolewać stopniowo, ponieważ jak nalejemy dużo, to musimy dosypać mąki.
I mąkę
Mieszanina już prawie jest gotowa i musi ulec delikatnie.
Pokażemy Wam teraz, że ciecz newtonowska może być też płynem. Możemy ją swobodnie mieszać, jak zupę. Można także dmuchać, aby, aby były niewielkie fale. Gdy przechylamy pojemnik, ciecz wypełnia go równo. Gdy zanurzymy niewielki przedmiot, on się zatopi. A teraz pokażemy Wam, że ona może być też ciałem stałym. Przez gwałtowne mieszanie robią się różne grudki i dziury. A gdy mocno bijemy, nie robi, nie robią się żadne dziury.
Można również spróbować pięścią.
A teraz pokażemy Wam, że można również pobawić się w inny sposób tą cieczą za pomocą młotka.
Jeszcze trzeba jeszcze wymieszać, żeby to się rozwarstwiło. Uderzymy młotkiem w ciecz, powstanie dziura. Możemy także uformować kulę.
Byleby nie w jury.
Jeśli puścimy, rozpływa się. Za pomocą mocnych, energicznych ruchów musimy utworzyć kulę.
Spróbujcie ją wrzucić.
Spróbujcie ją A nie, to nie lubię.
Wiadomo, że zawsze się nabrudzi.
Uderzając piłką o powierzchnię cieczy, widzimy, że robią się niewielkie fale, takie jak na wodzie. Ale tylko dlatego, że ciecz twardnieje tylko w jednym miejscu, w miejscu uderzenia.
Możemy dodać odrobinę wody.
Cieczy.
Cieczy. Widzimy, jak swobodnie się rozpływa. A teraz spróbujemy ją energicznie przesunąć z jednej strony na drugą. I, te, i można ją z powrotem pozbierać i wsadzić do pudełka. A przy wodzie byłoby to znacznie trudniej.
Niemożliwe.
Gdybyśmy wypełnili basen cieczą nienewtonowską i energicznie uderzali stopami w jej powierzchnię, moglibyśmy po niej biegać. Wprawdzie nie mamy dużego, dużego basenu, tylko mały. A sporą porcję cieczy przywieźliśmy z domu, a więc zapraszamy do wspólnej zabawy.
To znaczy, że co?
Poprosimy dwóch ochotników. Jury też może być.
Ja mam dużą masę, więc będzie dobre uderzenie.
Zapraszamy.
Musicie dobrze wymieszać to wszystko.
Dobrze.
Dobrze wymieszać. Dziewczyny, ale ja jeszcze dzisiaj mam zajęcia.
To można ściągnąć buty.
Wy, wyrobcie tą cieczą. Ej, dziewczyny, Emilia, wyrobić tą cieczą.
Trzeba energicznie uderzać stopami.
Aha, energicznie uderza stopami.
Tak, bo jeżeli na przykład się stanie, to się zatopi.
To się
Będzie ktoś pokaże.
Będzie demonstracja?
Aśka, dawaj.
Macie ręczniki dla domu?
Mamy, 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 wszystko mamy.
Co teraz?
A szybciutko, bo to, bo to za, za tego, za tego tak, roz, rozwarstwia się powoli. O nie, z rozbiegu, to nie!
W miejscu, w miejscu.
Ja, ja, a mo, już można?
Słuchajcie, o, bo, Pod, pod kamerę chciałem.
Nie! Fajne! Fajne! Fajne!
Natomiast jeżeli staniemy nogami, nogi nam się po prostu
Tak, żeby był widoczny, nic nie
Możemy ten, możemy...
Nogi się po prostu
A tam! Zaraz się odejdzie. Tutaj maseczka jest nawilżająca. Nie, nie, z tamtej strony.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze dalej.
Jeszcze bardziej to
Nie, nie, nie.
Nie tu,
Tam, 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 gdzie koleżanka. Jeszcze, jeszcze.
Jeszcze, jeszcze,
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
O, też.
Bardziej z tamtej strony trzeba.
Teraz Asie będzie trudno wychodzić, bo się
Właśnie.
Potrzymaj, potrzymaj w ten sposób.
Asiu, ale wyskocz jeszcze raz.
O, dobrze, że mnie się tak nie
Ale czy ona się nie przewróci?
Asia, wyjdź jeszcze.
Może teraz właśnie jest kwestia tego. O, oj.
Wytrzyj sobie po prostu. Zamieszajcie dziewczyny.
Zamieszajmy. Weźcie łyżkę i mieszamy.
Asia, teraz
Będziesz tego
Asia, podskocz teraz tej kamery. Można będzie jeszcze się chwilę pobawić, ale nogami, nie rękami.
Rękami też można.
Ona już nogi.
Z tej strony.
Zostają tylko niewielkie dziurki. Asia się topi, nie ratujcie ją.
Ale będzie
Dziękujemy za uwagę.
Nie.